Nasza firma zajmuje się szeroko pojętym sektorem. Jeszcze raz. Dzień dobry. Ja się nazywam Gosia Białecka. Jesteśmy w firmie 4E Energy. Nasza firma działa w szeroko pojętym sektorze odnawialnych źródeł energii i na co dzień instalujemy instalacje fotowoltaiczne i również będziemy w niedalekiej przyszłości chcieli wchodzić na rynek z magazynami energii, które już na świecie bardzo dobrze działają. U nas w Polsce dopiero to się, miejmy nadzieję, zacznie rozkręcać.
Chciałem spróbować włączyć się w pracę z odnawialnymi źródłami energii. To w tamtym czasie się jakby zaczynało. No i to było głównym jakby motorem założenia odrębnej firmy, która będzie się zajmowała tymi sprawami. No i naturalną rzeczą było znalezienie współpracowników i tym razem postanowiłem zrobić to inaczej niż robiłem do tej pory, czyli nie szukałem pracowników gdzieś tam na rynku, tylko po prostu postanowiłem zrobić to jako firmę rodzinną. Tutaj mamy kilka atutów, bo syn Adam jest energetykiem z wykształcenia po Akademii Górniczo-Hutniczej. No i tak naturalnie po prostu włączył się w pomoc techniczną, projektowanie, pomoc przy konfiguracji urządzeń i tutaj daje mi dużą pomoc. A Gosia z kolei jako były sportowiec, sportsmenka, no, po zakończeniu kariery sportowej była, jak to się mówi, do zagospodarowania. I poprosiłem ją o współpracę i tutaj akurat dobrze nam się udało rozpocząć. Zajmuję się wszystkim, co nie jest techniczne w firmie, a nawet również technicznymi sprawami. Także no, mam z niej dużą taką pomoc, jeżeli chodzi o pilnowanie moich pleców.
Zaczęłam pływać, jak miałam 13-14 lat. No i zakończyłam karierę rok temu, także nic w życiu w zasadzie innego nie robiłam, oprócz uprawiania sportu, pływania na windsurfingu. No i po zakończeniu kariery z tatą weszliśmy w biznes odnawialnych źródeł energii. Jeżeli chodzi o jakieś sukcesy windsurfingowe, no to największymi sukcesami jest Mistrzostwo Świata w olimpijskiej klasie RSX i reprezentowałam kraj na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro.
Ja myślę, że Gdynia to jest taka, można powiedzieć, pewna przepustka do tego, żeby robić dobre interesy w kraju, dlatego że już na samym początku, gdy ktoś powie, że przyjechał z Gdyni, to od razu to powoduje taką jakby pierwszą szansę na nawiązanie takiej współpracy, takiej sympatycznej relacji z klientem. Gdynia jest bardzo dobrze postrzegana w całej Polsce. Jest taką bramą na świat, wszyscy mają dużo jakby sympatii do firm pochodzących z Gdyni i to daje takie jakąś taką pewną przewagę na samym początku relacji. A faktycznie no, to, że tutaj możemy pracować w Gdyni, a jednocześnie zaraz potem po pracy mamy możliwość korzystania z lasu, z wody, z morza, które jest tuż obok, to jest to bardzo duży zasób, który daje nam nasze miasto, nasza lokalizacja.